Szanowni Państwo, rozpoczął się nowy rok, na który zaplanowaliśmy kolejne zadania inwestycyjne i rozwojowe. Przygotowujemy dokumentacje i projekty dla inwestycji na ten rok, ale również na kolejne lata i nową perspektywę unijną dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwadzieścia siedem. W końcówce ubiegłego roku gmina Wąpielsk przystąpiła do partnerstwa doradczego z kilkoma gminami w celu nowej formy pozyskiwania funduszy unijnych. Znaleźliśmy się w partnerstwie pięciu samorządów z hasłem przewodnim Wspieramy rozwój naszych małych ojczyzn. Łącznie z gminą Wąpielsk jest powiat brodnicki, gmina Brzozie, gmina Bobrowo i gmina Jabłonowo-Pomorskie. Dobre przygotowanie nowych inwestycji wymaga prawidłowego rozpoznania potrzeb mieszkańców i ich zapotrzebowania na usługi publiczne. Warunkiem intensywnego rozwoju jest skuteczne pozyskanie środków zewnętrznych, do czego Państwa przyzwyczaiłem w ostatnich latach. Tym razem zwracam się do Państwa, mieszkańców gminy Wąpielsk, o wyrażenie opinii o miejscu, w którym żyjemy. W jakim kierunku powinniśmy skierować gminę, aby jak najlepiej wykorzystać kolejną szansę rozwojową. Wspólnie z gminami partnerskimi pozy-, przygotowujemy obecnie strategię rozwoju obszaru partnerstwa i będziemy razem starać się o środki pomocowe, w tym unijne, na realizację zadań, które w największym stopniu poprawią sytuację mieszkańców i lokalnych przedsiębiorców. Wierzę, że efektywny rozwój przyczyni się do powstrzymania emigracji młodych osób i zachęci do wiązania życiowych planów właśnie z tym lokalnym miejscem. Wasze opinie są bardzo ważne i będą wykorzystane przy planowaniu inwestycji i podejmowaniu nowych wyzwań. Ankieta jest anonimowa, skierowana do mieszkańców gmin obszaru partnerstwa. Wyniki po ich opracowaniu będą przedstawione publicznie w formie zbiorczego raportu. Dziękuję za poświęcony czas i udzielenie przemyślanych odpowiedzi.